Dlaczego wolę polski od chińskiego? Dzisiaj jest sobota, 9 września 2023 roku. Wielokrotnie pisałem, że polski jest moim ulubionym językiem. Co oznacza, że wolę polski od swojego języka ojczystego. Dlaczego wolę polski od chińskiego? W niniejszym wpisie podzielę się swoimi krytycznymi poglądami związanymi z językiem chińskim. W chińskim nie istnieje żadnych przypadków ani rodzajów, brakuje aspekty czasownika i koniugacji czasowników. Rzeczowniki nie występują w liczbie pojedynczej ani mnogiej, chyba że wyraźnie podano inaczej. Końcówki przymiotników mogą być ominięte, ale zasady dotyczące ominięcia nie są jasne. Dwuznaczność wynika z braku takich jednostek gramatycznych. W mandaryńskim cztery tony panują wszędzie. Nauka tonów chyba przyprawia większość cudzoziemców o zawrót głowy. Uważam tony za zbędne, jeżeli chodzi o osiągnięcie wysokiej precyzyjności i usunięcie dwuznaczności pod względem gramatycznym i składniowym. Co gorsza, jednak tony w dialektach chińskich różnią się od tych w mandaryńskim. W kilku dialektach chińskich istnieje ponad 7 tonów, które wprawiają nawet osoby mówiące tylko po mandaryńsku w zakłopotanie. Mowa rodowitych Szanghajczyków, czyli szanghajski, jest niezrozumiała dla Chińczyków z północnych Chin bez celowego osłuchania się z nim. Słowotwórstwo chińskie po prostu nie ma sensu ani logiki. Przyjrzyjmy się czterem przykładom. JNZT, dosłów. Złoto znak wieża, to znaczy piramida. Według mnie piramida wygląda bardziej jak czworościan. Szung, dosłów. Woda gwiazda, to znaczy Merkury, a na Ziemi jest o wiele więcej wody niż na Merkurym. Huiń, dosłów. Ogień strzała, to znaczy rakieta. A co z ognistą strzałą? Dinno, dosłów. Elektryczność mózg, to znaczy komputer. A co z elektrycznym mózgiem? Czytanie tekstów po chińsku jest ciężką robotą powodującą zmęczenia wzroku, szczególnie czytanie artykułów w chińskich gazetach. Ręczne pisanie po chińsku jest męczące dla stawów rąk, szczególnie pisanie kilkuset chińskich znaków na egzaminach w ciągu godziny.